Ten odcinek jest prosto z live'a.
Hasan stosuje elektryczne obroże i nigdy nie powinien mieć pod opieką żywej
No przecież... Czy on zrobił coś złego, ten chłop? Słuchajcie, wy macie mózgi zablokowane. Sam korzystałem z takiej obroży, żeby porazić psa i nic mu się kurwa nie stało. Są jacyś specjaliści i mówią, że, te, że takie obroże pomagają. No to ja zgadzam się na wykorzystywanie takich obroży, żeby porazić psu prądem, aż kurwa podskakuje. To powiedziałem. Musimy znaleźć jakieś zastosowanie dla tego prądu. Obroże elektryczne są spoko, jeżeli są takie mocne do nauki zwierzęcia. A dlaczego ja nie mogę mieć stanowiska w tej sprawie? Dałem tylko ciekawostkę, że korzystałem... O, powiem tak, że kiedyś raziłem taką obrożą, no ale żem powiedział. Yy, to była obroża dla psa, którą użyłem, żeby porazić fightera prądem bardzo mocno. Fighterek ma pojebaną obrożę z tymi prętami. Yy, wiecie, że ja czasami do kompa jak wstanę, to biorę sobie fighterka tu na nogi, wychyla głowę, jest rażony prądem i go zrzucam. No i według mnie to normalne. Sam byłem też porażony tą obrożą i wiem, jak funkcjonuje. Jak tym poraziłeś, to to tak kurwa taki dawało taki ból. Kurwa człowieku, jakby, jakby mu ktoś kopa wyjebał, zapiszczał, nie? Więc wydaje mi się, że było to odczuwalne, te kopnięcie prądem na tej, z tej obroży. Pies aż podskoczył, więc powiem wam szczerze, że ja fightera teraz po domu trzymam bez obroży, bo od tej obroży to normalnie mu się tu włochy wypaliły, nie? I tak biało tu ma, chujowo to wygląda. Nie, będziemy o tym gadać, aż kurwa, aż się skończy temat. Ja mogę dalej o nim rozmawiać, bo ja mam w to wyjebane. Jeszcze mam w sobie coś takiego. Fighter, bo dostajesz prądem!
Ale
<laughs> Podasz markę tej obroży, bo chcę kupić dla psa. To nie kupuj, to ja ci wyślę, ja mam cztery sztuki. Widzicie, jak się daliście dla Moka zmanipulować? Wy kurwa debile z czatu. O! Dobra, ale już nie oglądam tego dalej, Moku, dobra, bo mnie to obrzydza. <laughs> Nie, ja pierdolę.